Dzień dobry Państwu. E, witam w czwartek, kolejny dzień walki z koronawirusem i dzisiaj kilka małych e, komentarzy. E, mówiłem już o tym, że e, stojąc w kolejce do banku poczułem się inwigilowany. E, proszę Państwa, również stojąc w kolejce do Walmartu poczułem się inwigilowany. Otóż proszę sobie wyobrazić, że właśnie wzrok mój, mój padł na taką ciekawą, żółtą maszynę, baterie słoneczne, no, na kołach, przenośna, taka prawie budowlana, no ale tak wyposażona w dosyć wysoki maszt. I tak patrzę, patrzę w górę, a tam trzy kamery przemysłowe. Po co? Po to, żeby tak nas wszystkich w tej kolejce fotografować, tak rozsuniętych równo tam dystansowanych społecznie. Proszę Państwa, oczywiście zwolennicy teorii spiskowych mówią, że po to się nas dystansuje społecznie, żeby zrobić ładne zdjęcia naszych buź, no bo wtedy będzie można po prostu zrobić rozpoznawanie twarzy. Nie trzeba będzie żadnych chipów, nie będzie trzeba żadnych tam nam wstrzykiwać jakichś rzeczy pod skórę i tak dalej. Urządzenia same nas rozpoznają. Sztuczna inteligencja to jest nasza przyszłość. I proszę Państwa, właśnie oto w Walmarcie taki przenośny system kamerowy do, nie wiem czy rozpoznawania twarzy, ale, ale na pewno do tego, żeby nas wszystkich ładnie z góry zauważyć. To jedna rzecz. Nawiasem mówiąc, pracują Państwo w Walmarcie, pracują Państwo w innych instytucjach. Zainteresujcie się tym, co te instytucje robią. No bo oczywiście, proszę Państwa, chodzi o nasze bezpieczeństwo, chodzi o tracking, chodzi o tracking nasz, nas wszystkich. A cóż to szkodzi, przecież to dla naszego dobra. Proszę Państwa, tak przy okazji tych wszystkich rzeczy związanych ze sztuczną inteligencją, powiem jeszcze o ciekawej rzeczy związanej z komputerem, mianowicie mam golarkę elektryczną, która pozwala się na baterię, więc no czasem siedzę przed komputerem, w komputerze jest kamera, no i golę się, po prostu się golę. I proszę sobie wyobrazić, że dostaję za moment, za pięć minut reklamy golarek. Dlaczego? No otóż, proszę Państwa, sprawdźcie sobie w swoich systemach operacyjnych, na co pozwalacie swojemu browserowi. Czy sprawdzili Państwo w swoich browserach, notabene należących czy do, do Google'a, czyli tej firmy, która jest odpowiedzialna za największe, największą liczbę reklam w sieci, na co ten, temu browserowi pozwalamy? I w ogóle na co Państwo pozwalają różnego rodzaju aplikacjom, które są zamontowane, zainstalowane w, pana, w Państwa systemie. Czy pozwalają Państwo na korzystanie z mikrofonu? Czy pozwalają Państwo na korzystanie z kamery, bo jako taki ustawienie domyślne jest właśnie to, że, że tak, że żeby sobie tam, to oczywiście miały dostęp do wszystkich tego rodzaju urządzeń. Co to oznacza? Oznacza to, że nasz komputer może, komputer, tablet, telefon może nas w każdej chwili śledzić, podsłuchiwać. Każdy to może robić. Sami siebie inwigilujemy przy pomocy urządzeń, z których korzystamy. Oczywiście, jeżeli tam będziemy na to zwracać uwagę, no to, to są tam ustawienia, które można wyłączyć. Pięć razy zostaniemy zapytani, dlaczego to chcemy wyłączyć, ale można je wyłączyć i proszę sobie te rzeczy powyłączać, no bo nie wiem, czy chcą Państwo akurat mieć te reklamy, które są związane z obrazem. Może na tym obrazku będzie coś, czego Państwo potrzeba i od razu Google będzie mógł Państwu zaproponować to, czego Państwo jeszcze nie mają. A może się okaże, że potrzebują Państwo na przykład operacji plastycznej, bo w moim przypadku tak właśnie jest, że tam no, oferuje mi się podciąganie różnych, różnych rzeczy na twarzy. Myślę, że to też ma dużo wspólnego z używaniem przeze mnie kamery w komputerze. Proszę Państwa, i inna rzecz, tak jeżdżę sobie po mieście na rowerze i tutaj niedaleko w Mississaudze jest rzeźba. No rzeźba sama w sobie, no jest to kamień, jest to po prostu głaz. Głaz, ktoś postawił głaz na cokole, no jest, powiedzmy, że nowoczesna postać sztuki. I ostatnio zafrapowało mnie to, że ta rzeźba jest zakryta. Domniemuję, że po to, żeby no, wszystkie dzieła sztuki zostały zakryte, po to, żeby nie gromadziły się tłumy, prawda? Żeby nie gromadziło się tam, żebyśmy zachowywali dystans społeczny i żeby czasem dwie czy trzy osoby nie zebrały się i nie podziwiały, jaka to piękna rzeźba, jaki to piękny kamień. Proszę Państwa, rozglądajmy się dookoła siebie, bo głupota <laughs> jest wszechogarniająca. Ludzi głupich nie sieją, a poza tym no, to jest smutna konstatacja. Niestety każdy z nas może zgłupieć, bo głupieje się bezboleśnie. Głupota nie boli. Ale dopóki ją jeszcze zauważamy, to znaczy, że coś dobrego w nas jest i jeszcze no, coś tego zdrowego ducha w nas y, zostało. To tyle na dziś. Do następnego razu. Mówił Andrzej Kumor.